Hej, ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Pokazuję te zdjęcia, aby udowodnić, że nie mamy wcale aż tak upalnego lata i tak suchego. Aby stwierdzić, że mamy i takie lato. A dlaczego to robię? Żebyście to zapamiętali, bo oni już wyciągnęli wnioski, że to lato jest najbardziej upalne w historii. Bo już mamy ponad piętnaście czy dwadzieścia dni z temperaturami trzydziestu stopni i powyżej. Co nie jest prawdą. Było pięć do sześciu dni takich. Poza tym mamy teraz taką pogodę. Zapamiętajcie, jak ju-, bo oni już wyciągnęli wnioski, że to lato, które się zaczęło dwudziestego pierwszego czerwca, już jest najbardziej gorące i najbardziej upalne, że upały dają się wszystkim ludziom mocno we znaki, że ziemia ma za mało wilgoci. Pamiętajcie, że pada już od dwóch dni. Padało całą dzisiejszą noc i będzie padać przez cały dzień. Jest ósmego lipca, a temperatury, szczególnie dzisiaj, są zaskakująco niskie. piętnaście do siedemnastu stopni. W podskokach osiemnaście. Zapamiętajcie to. <laughs> Dlaczego mówię tak przejmującym głosem? Bo nie lubię ściemy i propagandy. Nie lubię tego. Pozdrawiam bardzo mokro i chłodno, jak na to lato.